Teresa Barbara Andrzejewska. Czego pragniesz? Mijamy się tak szybko, o krok, o uśmiech, uścisk dłoni i chwilę, co można dzielić, już nigdy nie uda się dogonić. Zatrzymaj się na chwilę, zapytaj serca sercem, czy warto gdzieś tak pędzić, omijać swoje szczęście. Wspomnienia kryć szarością, tęsknoty zakuć w ciemność, cichutko w kącie płakać, zamiast z radości skakać. Mówisz, że nie ma z czego, że jutro jest niepewne. Odmień je swym uśmiechem, niech będzie szczęścia echem. Powiedz mi, czego pragniesz i czego ci brakuje, a ja ci myślami jak tęczą wszystko to podaruję.